Dzisiaj mamy takiego Forda Fiesty do zrobienia, mycie detailingowe, oczyszczenia lakieru, wszystko, polerka będzie i ceramika, więc ściągamy listwę tutaj, bo jest mocno brudny, niemożliwe tego domyć, oczyścić. Zobaczcie, co tutaj mamy pod listami. Zobaczcie na ten tyle jest tutaj błoto syfu. To wszystko powoduje do tego, że później wchodzi tutaj korozja. Tutaj też można zobaczyć. Listy ściągnięte, więc wszystko będziemy zaraz myć, czyścić, później polerka i ceramika. Działamy. No i właśnie widzicie, tak jak mówiłem, patrzcie, tutaj już korozja wchodzi. To oznacza, że auto bardzo słabo było myte. Wszystko teraz będziemy czyścić, myć, przygotujemy i będzie renowacja lakieru i później zabezpieczamy takiego Forda. Dzisiaj mamy koniec. Ford taki ładny, biała perełka. No i tak wygląda teraz ładny, zabezpieczony.